Z Chorzowskiej Galerii Sztuki Muzycznej i Obrazu kłania się Państwu Mirosław Sobczak i zapraszam na kolejną audycję z cyklu Renowacja miesiąca. Drodzy Państwo, na naszym ekranie, na którym prezentujemy, co zrobiliśmy i o jakim sprzęcie będziemy mówili, jest pierwsza strona instrukcji obsługi wspaniałego gramofonu DUAL 1246 CS-1246, produkowanego w latach 1979-1980. Przede mną na naszym porenowacyjnym stole właśnie taki wspaniały gramofon, w tej chwili już w doskonałej kondycji, o której Państwu za chwileczkę opowiem. Ale jak to zwykle w naszym przypadku, najpierw nieco wiadomości technicznych. Po pierwsze, drodzy Państwo, wymiary. 424 mm szerokości, 150 mm wysokości oraz 368 mm głębokości, czyli pełnowymiarowy, solidny, potężny gramofon ważący blisko 8 kg. Drodzy Państwo, ja pozwolę sobie dla łatwiejszego pokazywania Państwu tego sprzętu zdemontować pokrywę, która też jest bardzo ciekawie i tylko w zasadzie w gramofonach Dual była tak konstruowana. Otóż ona nie ma zawiasu zamontowanego na pokrywie, a zawias jest bardzo ciekawą konstrukcją z tyłu gramofonu. Tu jest takie specjalne wycięcie, które idealnie tam pasuje. Są specjalne śruby ściskające ten element, co powoduje, że można w określony sposób otwierać i zamykać tę pokrywę pod dowolnym kątem. Bardzo dobre rozwiązanie. Bardzo często w gramofonach wszelkich innych marek właśnie wyłamują się zawiasy. W przypadku tego gramofonu najczęściej trwa to wiele lat. Zresztą policzmy 1980-2023, czyli 43 lata ta pokrywa jest na tym gramofonie i nic się nie wyłamało. Szanowni Państwo, ten gramofon jest dosyć specyficzny. Jeszcze kilka informacji o jego parametrach technicznych, ale również o specyficznych rzeczach. Po pierwsze, gramofon jest belt drive'em, czyli jest napędem paskowym i to nie jest specjalnie specyficzną rzeczą. Natomiast specyficzną rzeczą jest to, że na wyposażeniu tego gramofonu jest taki kawałeczek metalu, który niektórzy nazywają szpindlem, a niektórzy nazywają po prostu trzpieniem. To jest element, który powoduje, że ten gramofon oprócz tego, że jest normalnym gramofonem automatycznym lub manualnym, w zależności od tego, jak chcemy funkcjonować, jest również gramofonem automatycznym. To jest zmieniarka, drodzy Państwo, to jest zmieniarka płyt winylowych i to bardzo, bardzo wysokiej jakości. Krążą takie opinie, że zmieniarki płyt winylowych to coś nie do końca precyzyjnego, dźwięk z tego jest taki sobie, a te opinie krążą tylko i wyłącznie dlatego, że ludzie znają zmieniarki z lat drugiej połowy lat 50., 60. z bardzo dużymi naciskami ramion i tak dalej, i tak dalej. Ten gramofon jest super precyzyjnym urządzeniem, które odtwarza dźwięk z taką samą doskonałą jakością, tak w przypadku używania go jako egzemplarza grającego tylko jedną płytę, jak i po założeniu tego trzpienia, co Państwu zaraz zresztą pokażę. Drodzy Państwo, wkładka w tym gramofonie. Półcalowa wkładka Dual DMS 242 eliptyczna igła, czyli potwierdzamy naszą precyzję gramofonu. Igła eliptyczna i nacisk, uwaga, 1,5 grama. Gramofon posiada stroboskop. Stroboskop, czyli element, według którego możemy wspaniale, precyzyjnie wyregulować prędkość obrotową tego gramofonu i to w bardzo szerokim zakresie, bo w przypadku tego gramofonu aż 6%. Większość gramofonów to plus minus 3%. Tutaj jest 6% na plus, 6% na minus. Talerz. Talerz gramofonu antymagnetyczny, dynamicznie zbalansowany, co oznacza, że ten talerz przed sprzedażą tego gramofonu został w sposób dynamiczny zbalansowany na specjalnej wyważarce i miejsca, w których byłyby jakiekolwiek bicia, zostały w tym talerzu zniwelowane. Drodzy Państwo, sam talerz waży 1,3 kg, czyli bardzo solidna rzecz. Rozmiar talerza 304 mm, czyli absolutnie pełnowymiarowy talerz. Drodzy Państwo, jednym z najważniejszych parametrów wpływających na brzmienie gramofonu jest parametr, który określa się w języku angielskim jako wow and flutter. I w przypadku tego gramofonu ten parametr jest wspaniały. 0,09, czyli 0,09% kołysanie i drżenie dźwięku. To naprawdę jest bardzo, bardzo dobry wynik i świadczy o absolutnie znakomitym zbudowaniu układu napędowego tego gramofonu. Za chwileczkę pokażę też slajd, który jakby Państwu to uświadomi. Dynamika więcej jak 63 dB, bardzo dobry wynik. Ramię. Drodzy Państwo, ramię czteropunktowy gimbal. To jest fantastyczne zawieszenie, czteropunktowe zawieszenie. Gimbal to zapewne ludzie, którzy się interesują fotografią lub filmowaniem, wiedzą, że to takie urządzenie, które utrzymuje zawsze prawidłową pozycję, niezależnie od kąta, w jakim ustawimy. Dokładnie tak to działa. Ramię ma efektywną długość 221 mm. Drodzy Państwo, możliwość regulacji nacisku od 0 do 3 gramów. To bardzo ważne i tak jak powiedziałem, półcalowa wkładka, każda półcalowa wkładka może być tutaj zamontowana od 5,5 do 10 gramów masy. To bardzo istotne, choć w gramofonach Dual sam headshell nie jest demontowalny. Demontowalny jest po zdjęciu tego uchwyciku, a właściwie przekręceniu go takiej specjalnej jakby łódeczki, takiego kształtownika, do którego się przykręca półcalowe wkładki. W przypadku tego gramofonu to jeszcze jest zabawniejsza historia, ale też za sekundkę do niej wrócimy, bo on ma jeszcze jedną specyficzną regulację, która świadczy o tym, jak ten gramofon jest precyzyjny. Drodzy Państwo, przejdźmy do tego, co żeśmy zrobili, bo wygląda absolutnie, jakby został wyjęty z pudełka.
I zwykle taki mamy zwyczaj, żeby do takiego stanu gramofony doprowadzać. Ale, szanowni Państwo, najbardziej smutna rzecz, która mnie spotkała przy czymś, co nazywa się próby przed rozbieraniem tego sprzętu i przed jakby przygotowywaniem elementów do naprawy, było to. Proszę sobie zobaczyć to zdjęcie. To będzie zdjęcie numer 3. O właśnie. Drodzy Państwo, to jest duże zbliżenie. To duże zbliżenie pokazuje oś tego gramofonu. To jest rzadkość. Oś gramofonu duala, gramofonu ze zmieniarką, nie jest trzpieniem pełnym. To jest taka rurka. Ta rurka na końcu tego elementu powinna mieć wycięcie, które powoduje, że wkładany ten trzpień do tej rurki, on tu ma taki specjalny zatrzask, w tym zatrzasku po przekręceniu się przesunie i zablokuje na stałe w tym mechanizmie, co spowoduje, że mechanizm wewnętrzny gramofonu, naciskając na dolną część sprężyny tego trzpienia, będzie regulował takimi specjalnymi mikroskopijnymi skrzydełkami, które spowodują, że płyty będą opadały lub będą się zatrzymywały i będzie można odtwarzać tylko tę płytę, która już leży na talerzu gramofonu lub na kolejnej płycie. Ta zmieniarka bez problemu zmienia od 5 do 7 płyt. Drodzy Państwo, to niestety było właśnie w takim stanie, czyli zostało to złamane. Ja przesunę dalej ten element. Długo zastanawiałem się, jak to zrobić, a potem nagle doszedłem do wniosku, że przecież dla mechaniki gramofonu, dla automatyki tego gramofonu nie ma znaczenia, w którym miejscu będzie frez, czyli to miejsce dla tego trzpienia. I cóż, no drodzy Państwo, wyjąłem maszynkę Drella, takie urządzenie z maleńkimi elementami szlifującymi i wyszlifowałem, mam nadzieję, że to widać. Teraz na następnym zdjęciu może będzie widać lepiej. O właśnie, tu widzimy już w tej chwili w takim oświetleniu lampy błyskowej, że ta rurka została zeszlifowana w pewnym miejscu. Ten otwór jest szerszy, ale ten szlif jest dokładnie takiej długości, jak był w oryginale, tylko nieco bardziej przesunięty w prawo. To powoduje, drodzy Państwo, że nasza zmieniarka po prostu działa. Zaraz to Państwu zaprezentuję. Wyjmujemy tą zaślepkę, która służy do odtwarzania pojedynczej płyty. Zakładamy ten trzpień. I teraz uwaga w kontekście naszej informacji o precyzji tego gramofonu. Drodzy Państwo, ponieważ płyty, które tutaj założymy dwie na przykład dzisiaj, powodują, że po opadaniu na talerz gramofonu podnosi się ten element, w związku z tym zmienia się VT igły.
Drodzy Państwo, ta wkładka jest zamontowana w specjalnym koszyku, który tutaj ma specjalny element. Ja nie wiem, czy to się uda operatorowi pokazać. To jest bardzo mały element. To jest takie kółeczko. To kółeczko jest wyskalowane dwoma literkami S i M, czyli single i multi. Jeżeli chcemy odtwarzać więcej płyt, przesuwamy to na multi, a wtedy zmienia nam się kąt ustawienia igły w stosunku do płyty. No to zróbmy pierwszą próbę, ja Państwu pokażę, jak to wygląda, a potem przejdziemy do dalszych rzeczy związanych z naszym gramofonem. Specjalnie tutaj biorę takie ładne, kolorowe płyty, żeby to było jeszcze ładniej widać. Zwróćcie Państwo uwagę, że te płyty są zakładane po prostu w ten sposób. One sobie leżą w powietrzu, tak? To jest bardzo ważna uwaga jeszcze dotycząca zmieniarek, bo ktoś powie, po co to w ogóle? Drodzy Państwo, jak Państwo zbieracie płyty, to zwróćcie uwagę, że wiele płyt koncertowych, szczególnie tych wydanych w latach 60. i 70., nie ma oznaczenia strona A, strona B, tylko ma oznaczenie strona A, strona C lub nie ma strony 1, 2, tylko 1 i 3. A dlaczego? A no właśnie chodzi o to, żeby była ciągłość tego koncertu dla zmieniarki, bo jeżeli Państwo założycie płytę, która ma stronę 1 i 3 jako pierwszą, a 2 i 4 jako drugą, to będziecie mieli Państwo po kolei stronę pierwszą i drugą bez wstawania do gramofonu, a po odwróceniu stronę trzecią i czwartą. Bardzo fajny, prosty, a jednocześnie skuteczny patent. Mówiłem, że gramofon jest automatem, jest już w pozycji multi-odtwarzania, w związku z tym pozostaje nam tylko i wyłącznie przesunąć to w pozycję start i zobaczymy, co się zdarzy. Przyjrzyjmy się, drodzy Państwo. Proszę uprzejmie, opadła pierwsza płyta, druga została zablokowana, ramię wjeżdża i rozpoczyna się bardzo precyzyjne odtwarzanie z naciskiem 1,5 zaledwie, drodzy Państwo, grama. Oczywiście gramofon po dojściu do końca tej płyty podniesie ramię, wycofa się z powrotem, spadnie druga płyta, on zacznie odtwarzać drugą płytę, a po zakończeniu drugiej płyty, jeśli nie ma następnej, wycofa się, podniesie ramię i zakończy się proces odtwarzania. Tutaj mamy ładny obrazek, więc niech on się kręci, a ja Państwu będę pokazywał następne rzeczy, które z tym gramofonem są związane. Szanowni Państwo, silnik gramofonu, no naprawdę bardzo, bardzo porządna rzecz. Ośmiopolowy, synchroniczny motor, w zasadzie rzecz niezniszczalna. Ten silnik został przez nas rzecz jasna wyczyszczony. Panewka, którą Państwo tutaj widzicie, zakręconą od naszej strony, bo to jest panewka tego silnika, tam pod spodem jest jego oś. Została oczywiście otwarta, tam zostały wymienione smary. Ten silnik się może kręcić kolejne 50 lub 100 lat. Dalej, cóż następnego? Oczywiście to jest bardzo ciekawa rzecz, drodzy Państwo, bo to jest właśnie oś silnika. Zwróćcie Państwo uwagę, jakie to niezwykle ciekawe.
Oś silnika zwykle w każdym gramofonie z napędem paskowym jest elementem, że tak powiem, twardym, stałym, bez żadnych nacięć. Natomiast w tym gramofonie, ze względu na tak zwany specjalny pływający i dopasowujący się w sposób idealny pasek do całego tego układu, oś tego silnika jest specjalnie nafrezowana. To jest jakby taki element, który jest w środku pusty, on się oczywiście kręci, ale jeżeli pasek jest na niego nałożony i jest z drugiej strony, drodzy Państwo, owinięty oczywiście o podtalerzyk tego gramofonu, no to mamy sytuację, w której to się perfekcyjnie dopasowuje. To kółeczko po lewej stronie z taką lekko niebieską nakrętką to jest mechanizm pitch controlu, czyli tej delikatnej kontroli plus minus 6%. To też bardzo ciekawe rozwiązanie. Tam może to będzie widać, może Państwo to zauważycie. Niestety nie można tego pokazać Państwu, trzeba było rozbierać ten gramofon znowu. On jest napędzany paseczkiem, czyli to kółko, które ja tutaj teraz trzymam w paluszkach, napędza paseczek, który to paseczek podnosi cały ten mechanizm związany z osią silnika w ramach tego uchwytu mosiężnego, a to zmienia nam prędkość obrotową o plus lub o minus 6%, w zależności od tego, czy przy 33 czy 45 obrotów. Oczywiście cały ten mechanizm został pięknie wyczyszczony, co widać na tym zdjęciu, wypolerowany i on sobie działa. Tutaj mamy cały mechanizm, drodzy Państwo, już po wyczyszczeniu i po przesmarowaniu miejsc, które należy smarować. I po raz kolejny powtarzam, uważajmy ze smarowaniem gramofonów, ponieważ gramofony wcale nie lubią zbyt wiele smaru. Szanowni Państwo, kolejne zbliżenie na bardzo precyzyjne mechanizmy. To wszystko jest zrobione z bardzo dobrego metalu, wszystko jest wspaniale zabezpieczone. Po regulacjach wszystkie elementy zostały na nowo zablokowane czerwoną farbą, żebyśmy wiedzieli, jakie jest ich ustawienie. Proszę uprzejmie, tutaj praktycznie cały mechanizm jest pokazany. Tu kolejna część z tym związana, a tutaj bardzo ciekawa rzecz. Chcę Państwu pokazać, jak wygląda zbliżenie tego wspaniałego ramienia o czterech punktach swobody. Ono ma w tej chwili przeciwwagę odkręconą specjalnie. Na tej przeciwwadze pisze, że to jest dwa razy antirezonator. Bardzo ciekawa rzecz. Większość gramofonów przeciwwagę ma zrealizowaną jako po prostu kawałek odpowiedniej masy umieszczonej na końcówce ramienia. I tyle. Natomiast ten gramofon ma zabudowany specjalny układ antyrezonujący, w którym wewnątrz tego metalowego ciężarka znajduje się jeszcze sprężyna, która w przypadku jakichkolwiek zewnętrznych drgań powoduje, że on stabilizuje nasze ramię w stosunku do płyty. Bardzo ciekawe, wybitne rozwiązanie. Po lewej stronie na dole, drodzy Państwo, jest, jak widać, gałka, którą reguluje się anty-skating, czyli regulację siły.
Do środkowej tutaj, ponieważ gramofon jest niezwykle precyzyjny, do tego stopnia precyzyjny, że tam jest napis CD4, a to oznacza, że można w nim założyć również wkładki z igłami o szlifie Shibata i odtwarzać płyty kwadrofoniczne, bo koniec lat 70. to również płyty kwadrofoniczne, a do tego trzeba bardzo precyzyjnych mechanizmów, czyli mamy tam regulację dla płyt, dla igieł Shibata, czyli do płyt kwadrofonicznych, mamy regulację do igieł ze szlifem eliptycznym i mamy regulację do igieł ze szlifem eliptycznym, tak jak w naszym przypadku tutaj, co ponownie potwierdza niezwykłą precyzję tego produktu. Tu jeszcze raz w innym ujęciu to wspaniałe ramię z wyjętą przeciwwagą, która jest jednocześnie antyrezonatorem, o którym mówiłem wcześniej. Zwróćcie Państwo uwagę, tu specjalnie to pokazuję, w większości gramofonów automatyka jest zrobiona na takich specjalnych ślizgaczach, ale rzadko w których one są umieszczone na specjalnych łożyskach kulkowych. To naprawdę jest mistrzostwo świata, jeśli chodzi o wykonanie tego sprzętu i o jego brzmienie w tym momencie. Drodzy Państwo, a tak wygląda, tak jak właśnie Państwo teraz tu widzicie, już po wyczyszczeniu nasz panel przedni gramofonu, czyli miejsce, którym zajmujemy się, aby obsługiwać nasz gramofon. Tu jest jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz. Tam widać takie małe kółeczko i taki jakby znaczek nieskończoności. Ten znaczek nieskończoności jest rzeczywiście znaczkiem nieskończoności, ponieważ ten gramofon posiada tak zwany automatyczny repeat. Można ustawić to kółeczko w pozycję 1 i wtedy on będzie odtwarzał płytę tylko jeden raz. Oczywiście w przypadku odtwarzania płyty pojedynczej. A jeżeli ustawimy go w pozycję nieskończoność, on będzie za każdym razem wracał i tak długo będzie odtwarzał płytę, jak długo będzie nam to odpowiadało. Fantastycznie zrobiony mechaniczny układ. Tutaj mamy jeszcze raz zdjęcie pokazane od dołu po wyjęciu koszyczka z wkładką, żebyśmy mogli sobie zobaczyć, jak wyglądają styki. Tu jest zupełnie inaczej to skonstruowane niż w headshellach półcalowych innych firm. Te styki tam zostały oczywiście pięknie wyczyszczone, bo one po pewnym czasie mogą złapać takie elementy kurzu, śniedzi, czyli czegoś, co nie wpływa dobrze na prawidłowy kontakt pomiędzy wkładką a kablami sygnałowymi gramofonu. No i tu na koniec, drodzy Państwo, chwilę przed zamknięciem i po zrobieniu już całego wnętrza, nasz gramofon sobie stoi w pionie, a ja robię ostatnią kontrolę, czy wszystko jest w odpowiednim miejscu i później wkładam go do takiego pojemnika jak tutaj, <laughs> czyli do obudowy tego gramofonu, tak aby on sobie mógł pięknie nam zagrać. Drodzy Państwo, ten gramofon to jest rzecz, która może działać, proszę uprzejmie, specjalnie to zrobiłem teraz, żeby przerwałem ten program, bo widzę, że My już kończymy naszą opowieść, a płyta się jeszcze nie zmieniła. Oczywiście możemy to zrobić w każdym momencie, możemy wymusić szybszą zmianę płyty na naszej zmieniarce. W tej chwili zmieniarka dojdzie do końca, ale gdybym, drodzy Państwo, zmienił tę pozycję na nieskończoność, to ta czerwona płyta byłaby odtwarzana tak długo, jak długo ta gałka była w tej pozycji. Szanowni Państwo, krótko mówiąc, wspaniały gramofon, który zagościł do Galerii Sztuki Muzycznej Obrazu. Ja zapraszam Państwa bardzo serdecznie do pooglądania i posłuchania tego gramofonu na żywo i zapraszam do tego, abyście Państwo przyjęli do wiadomości, że gramofony ze zmieniarkami mogą być tak samo precyzyjne jak gramofony bez zmieniarek. To wszystko zależy od tego, jak zostały wyprodukowane i w jaki sposób my je konserwujemy, a my staramy się je konserwować pięknie. Dziękując Państwu bardzo za uwagę, zapraszam na naszą stronę, abyście Państwo zobaczyli sobie nasze wydarzenia, które dzieją się w przestrzeni medialnej, multimedialnej, ale również zapraszam do naszego wnętrza, abyście Państwo przyjeżdżali na wydarzenia, które się dzieją tutaj na żywo. Dziękując Państwu bardzo pięknie, kłaniam się nisko, Mirosław Sobczak. Dziękuję.